<clears throat> No i jesteśmy po kolacji. Powiem tak, kalmary 80 kun, duża ośmiornica 130, taki wielki półmisek z rybami, z owocami morza 250, 260 kun, ale dwie osoby mają co zjeść. Bardzo dużo tego jedzenia. Piwo 20 tam parę, duże, tak jak wszędzie, ale ogólnie bardzo dobre ceny. No i wracamy powoli do samochodu. Piękne uliczki Omiša. Jest klimat. O, i wiaterek. Także jutro ostatni dzień w Chorwacji. I pojutrze wcześnie rano wyjeżdżamy. Omis już powoli zasypia. Także dzisiejszy ostatni vlog. Jutro coś tam jeszcze nakręcę.
Ja sve